Dzień dobry. Siedzę w wiacie u koni. Psy szczęśliwe, konie szczęśliwe. A ja siedzę i myślę <laughs> nad tym, jak bardzo zrujnowaliśmy naturę. I rujnujemy ją nadal. Dzisiaj byłam z psami na długim spacerze. Pojechaliśmy do lasu. Wycieczka była piękna. Las, rzeka, cisza, spokój. Nad rzeką bobry zrobiły sobie, jeszcze nie zrobiły, dopiero zaczęły robić żeremia. I tak sobie pomyślałam, jak długo posiedzą sobie te bobry w tamtym cichym, spokojnym miejscu. Bo jak tylko zrobią tamy, to najprawdopodobniej znajdzie się ktoś, kto będzie chciał usunąć stamtąd te zwierzęta. Tak mało zostawiamy im miejsca na życie, na rozmnażanie, zostawiając puste łąki, które i tak nikomu nic nie przynoszą, żadnego pożytku. Teraz na wsi nie hoduje się już zwierząt, więc po prostu łąki są. Ludzie dostają dotacje, więc koszą je raz w roku. Na tym opiera się ostatnio <laughs> cała gospodarka rolna małych gospodarstw, tak zwanych gospodarstw, bo ciężko to nazwać gospodarką. Niestety <clears throat> przykro to stwierdzić, ale najprawdopodobniej będzie jeszcze gorzej. Bo tak naprawdę nikt nic z tym nie robi. Wprowadzają dziwne zakazy, zupełnie nierealne i z kosmosu. Natomiast nikt nie przywraca ziemi do tego, co było kiedyś. I tak właśnie sobie siedzę i rozkminiam. A zwierzaczki leżą i słuchają. <laughs> Uwielbiam to swoje miejsce. Kocham tu żyć i jest cudownie. <laughs> Dawno nie byłam taka szczęśliwa. Jestem tutaj dopiero drugi rok. Zaczyna się trzeci rok. I to jest miejsce, gdzie chciałabym już zostać na stałe. Zobaczymy. Może się uda, bo miejsce ma potencjał, przynajmniej dla mnie. Na pewno nie ma tu takiej infrastruktury jak bliżej miasta, ale to już przeżyłam w swoim życiu. Bloki, centrum Krakowa. Dziękuję. <laughs> Okej, mając 20 lat, było fajnie. Ale obecnie to nie moja bajka. Zresztą zawsze chciałam mieć swój ogród, swoje zwierzęta i żyć wśród drzew, krzewów, lasów, pól, rzek, jeść swoje warzywa, swoje owoce. To coś, co kocham. <laughs> Na dzisiaj koniec rozkminy. Idę do domu. <laughs> Pa.